Siemandero, drodzy widzowie, Thanatos z tej strony i witam wszystkich bardzo serdecznie i tradycyjnie na kanale EatMyDust, gdzie dziś raczej będziemy już uciekać z tej pustyni w grze God of War Ragnarok, ponieważ wykonaliśmy na chwilę obecną wszystkie możliwe zadania, przynajmniej tak mi się wydaje, i jak widzicie również udoskonaliłem swój pancerz. Tak, zostaliśmy przy tym pancerzu krasnoludzkim, więc tak, jedziemy chyba dalej z tematem i jakoś w ogóle chyba niebawem jest Sylwester albo już był, bo troszeczkę tak z wyprzedzeniem nagrywam te odcinki, więc jeśli będzie, to życzę wam wszystkiego dobrego i w sumie jeśli też był, to też wam życzę <laughs> wszystkiego dobrego w nowym roku 2025, tak.
Zebrałeś historię Kwasira? Dawaj je tu! Uwielbiam go!
Z tymi odcinkami to tak wiecie, ja siadam na przykład i nagrywam 4, 5, 6 odcinków z danej serii, a potem dopiero je wypuszczam, bo wiadomo, zmontowanie też zajmuje mi troszeczkę czasu, więc nigdy nie jestem w stanie przewidzieć, w sensie nie pamiętam po prostu, kiedy one mniej więcej wyjdą. A tymczasem co my tu mamy zrobić? Niflheim, oczy Odyna. A, mieliśmy się tam udać w ogóle, bo tam chyba zebraliśmy wystarczającą ilość kruków, więc pójdziemy zobaczyć, co tam nam wpadło, bo tam chyba jakiś nowy pancerzyk wleciał. Przynajmniej tak mi się wydaje, bo
Mimirze, mówiłeś, że dusza ma cztery części.
takie info dostaliśmy.
To znaczy, że można stracić jej fragment, niekoniecznie całą.
Tak, dusza ma formę, umysł, cel i szczęście. Jeśli któraś część przepadnie, cierpi cała istota. Ale niektórym wystarcza szczęście. Zapytaj ojca.
Mój sukces to nie kwestia szczęścia.
A, każdy szczęściarz powie ci to samo.
Dawaj mnie tę bramę. Od razu pędzimy tam.
Jeśli masz materiały, mogę dla ciebie stworzyć więcej rzeczy.
A, wiadomo, pazerniaki krasnoludzkie.
Jak ojciec wszechrzeczy, na drzewie zawisłyśmy. On zyskał wiedzę, my w niewolę wpadłyśmy.
Na drzewie zawisłyśmy.
Co to może znaczyć?
Za życia cierpienie, po śmierci niewola, ukojenie przyniosła zima stara twoja.
Okej.
Więc zabijanie kruków uwalnia ich duszę. Dobrze wiedzieć.
Uwalnia.
No, przynajmniej spod wpływu Odyna.
No dobra. Jedźmy zatem dalej z tematem. Ja już nie będę tutaj się nad tym pancerzem tutaj wysilał, żeby czytać, co to daje. Pewnie jest jakiś OP, ale może i nie. Dobra, let's go. Do domu Sindriego.
Mam nadzieję, że Tyr odnalazł już równowagę, czy czego tam szukał.
W istocie widziałem w nim przebłyski dawnego boga wojny, ale tylko chwilowe.
Nie ma nic złego w sprzeciwie wobec wojny albo wobec przepowiedni.
Trudno się nie zgodzić. Przepowiednie gigantów bywają wyjątkowo niejasne.
Czy tylko ja pamiętam, że giganci przewidzieli całą naszą podróż do Jotunheimu? Jeśli widzieli Tyra na czele armii podczas Ragnaroku, to im wierzę.
Pytanie, jak przekonasz Tyra, by też im uwierzył?
O, jest i wiewiór. Właśnie takich tych dzyndzli mieliśmy szukać. A co mi to daje? Nie mam zielonego pojęcia. Dobra. Co to za dźwięki jakieś dzikie? Właśnie, punkty doświadczenia. Zapomniałem o tym.
O, cieszę się, że wróciłeś, chłopcze. Bądź tak miły i pomóż mi.
O, jasne.
Mogę w każdej chwili podać do stołu. Potrawka powoli nabiera smaku.
Poprawił ci się humor.
Tak. Wcześniej byłem tym wszystkim trochę przytłoczony. Wybacz. Zabawne. Nic nie uspokaja mnie tak jak gotowanie. Po tylu latach w zamknięciu zapomniałem, ile szczęścia dają proste czynności.
Atreusie, jedz!
O, ostrożnie, ostrożnie!
Dziękuję. Jedzcie. Na zdrowie.
No. To się jeszcze okaże.
Proszę bardzo. Posiłek godny czempiona.
Dosyć. Mieliśmy o tym więcej nie mówić.
Tak, oczywiście. Przepraszam cię.
Nic nie szkodzi. To tylko słowo.
Które miesza ci w głowie.
Ale ty serio myślisz, że to nic nie znaczy? Po naszej wielkiej wyprawie? Po wizycie w Jotunheimie? Po co to wszystko? Nie myślisz o tym czasem?
Bez przerwy. Ale twoja matka nie chciałaby, żebyś niepotrzebnie narażał swoje życie.
A jeśli giganci nam nie liczą?
Giganci?
Ja na ciebie liczę. Masz żyć, myśleć i postępować jak mężczyzna, nie jak dziecko.
Ale jeśli Loki nie uda się do Żelaznego Lasu, to nie...
Jesteś Atreus. Mój syn. Nigdy więcej. Rozumiesz?
Straciłem apetyt.
Wybacz, Kratosie. Nieuważnie dobrałem słowa.
Powinieneś zjeść. Niektórzy robią to codziennie. Nie mogą się bez tego obejść.
Po prostu nie rozumiem. Jak to całe gadanie o Lokim i Czempionie i tym lesie ma nie być prawdą? Jest taki... Ugh!
Pozwól, że udzielę ci najlepszej możliwej rady, jaką możesz usłyszeć. Idź spać. We śnie znajdujemy rozwiązanie większości problemów.
Pewnie. Tak, spać? Brzmi świetnie.
Poważnie.
No jasne. Leć już sobie.
Nie ma mnie?
Żelazny las.
Loki.
Ło, gdzie nas przeniosło i my tu gramy w ogóle, sterujemy.
Co to?
Szkoda, że w Alfheimie nie wiedziałem, kim jestem. Nie czułbym się tak źle, że zabiłem tyle elfów.
Co się dzieje? To była maska?
Po prostu odkąd wiem, że jesteśmy bogami, czuję się silniejszy.
Gdzie jestem?
To jedyne, o czym mówisz przez cały czas. Albo coś z tym zrób, albo się zamknij.
W małych problemach, małych ludzi.
Mamy dość słuchania o małych problemach małych ludzi.
Wspomnienia. Do tego złe.
Zniszczyłeś bramę! Nie ma innej drogi do Jotunheimu!
Czego chcesz?
Puszczaj! Bruma!
Nic nie rozumiem!
Nieważne. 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 Nieważne.
Hej, nie uciekaj!
Nieważne.
Powiesz mi, co to za miejsce?
Nieważne. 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 Nieważne.
Przestańcie! Muszę stąd spadać.
Tam nie możemy iść, tylko w jedną stronę. Łocie panie, ale się creepy zrobiło.
No dobra.
Zapłaci za to, co mówił o mamie.
Nie.
Jesteśmy bogami. Możemy robić co tylko nam się podoba.
Błagam. Proszę, zaczekaj! Proszę! O! Dlaczego to się dzieje?
Ten nóż jest lepszy od noża mamy.
Proszę, przestań! Gdzie ja jestem? Spokojnie.
Jezu, ale tu się dzieje.
Hej, dokąd idziesz?
I ta scena, że zabicie Boga zawsze ma konsekwencje.
Mam iść?
O cię panie. Jak tu jest grubo.
No dobra, czyli widzimy się po drugiej stronie.
To mi przypomina w ogóle ten las, w którym była Freya w pierwszej części gry. Ale mogę być w błędzie. Nie mam zielonego pojęcia, gdzie my w ogóle jesteśmy. Nie no, to nie wygląda jak ten las. Gdzie ja jestem? Ale sztos. I tak creepy, mrocznie się zrobiło.
Gdzie ja jestem? Rozumiesz, co mówię? O, cześć!
Jezu.
To dokąd idziemy? Jasne.
Kolejny wilk.
Miałem jakiś dziwny sen i obudziłem się tutaj. To żelazny las? I jak się tu dostałem?
To już nie jest sen?
Wyśniłem to sobie? W sumie pewnie tak było.
Bo ja już nie łapię.
No bo jak?
Ej, zobaczcie, zbieram rzeczy. Czyli to chyba nie jest sen. Ale jaja.
Zapach? Jaki zapach? A, pewnie chodzi o Fenrira. Szkoda, że go tu nie ma. Heh, całkiem was sporo, co?
A, zaprowadzamy cię do jednego miejsca, gdzie cię zjemy potem.
Co tak pachnie? Powietrze jest tutaj... Sam nie wiem. Słodsze. Może to te drzewa?
<laughs> Jezu, ile tu tych wilków jest.
A! <laughs> Nie chcecie mnie zjeść, prawda? <laughs> To tylko żart, prawda? Jeszcze nigdy nie widziałem takiego lasu.
A my przypadkiem nie mieliśmy tu zakazu wstępu? W sensie, że Sindri nam nie mówił, że to jest niedobre?
Tędy?
Że tu jesteśmy? Ajajajajajajaj, co tu się dzieje? Co tu się odwala?
Jeszcze nie skończyłam.
<laughs>
To farba z kory drzew z żelaznego lasu. Drzewa przechowują wspomnienia lasu, więc farba też pamięta.
Zendaya.
Wizję przeszłości i przyszłości. Krew trudno się spiera. To naprawdę ty.
Wiesz, kim jestem? Co jest?
Całe życie czekałam na ten moment. Jesteś dziwniejszy niż myślałam.
A...
Wybacz. Byłam niemiła.
Trochę...
Niech to. Wszystko poszło nie tak. <laughs> Ja po prostu nie rozmawiałam z nikim od bardzo, bardzo dawna. Lubię dziwne twarze.
Dzięki.
Od początku. Jestem Angrboda. Pewnie masz dużo pytań.
Tak, gdzie jest?
No chodź już. Wkrótce poznasz odpowiedzi. No, niektóre.
Podobno wiesz, kim jestem.
Mówiłam ci, Loki. Wkrótce poznasz odpowiedzi.
No, dobrze.
Nazywasz się Loki, prawda?
Tak. Tak się nazywam. Loki.
Angrboda, tak się nazywa nasza koleżanka, ale ja będę na nią wołał Zendaya. <laughs> A nie, nie Loki, tylko będzie jeszcze ten Tom Holland. No. Więc tak, dobra, moi drodzy. Wow, wow, ciekawe kim ona jest. Nie mam zielonego pojęcia, ale to będziemy odkrywać już w następnym odcinku, bo to by było tyle na dzisiaj. Troszeczkę krócej, ale wydaje mi się, że nie możemy dzisiaj rozpocząć tego wątku, bo materiał byłby za długi, a następny odcinek już niebawem, więc tak. Potrzymam was trochę w niepewności. A co? Kto mi zabroni? <laughs> Więc moi drodzy, dzięki wielkie, że byliście. Trzymajcie się do następnego. Yo!